W styczniu mróz stał się tak silny, że nawet czas zdawał się zamarzać. Pewnego popołudnia, gdy słońce wisiało nisko nad horyzontem jak zblakła pomarańcza, Puszek zauważył, że wszystkie opowieści w ogrodzie skute zostały lodem.
Każda historia, każda wspomniana chwila, każdy śmiech i łza zamarzły w doskonałych kryształach lodu wiszących na gałęziach i leżących na śniegu. Zwierzęta były zaniepokojone, czy ich historie przetrwają taki mróz. Czy lód nie połamie delikatnych struktur opowieści?
Wtedy pani Ania wyszła do ogrodu i powiedziała coś, co zapadło im w pamięci. Prawdziwe opowieści nie giną w mrozie, tylko zapadają w sen zimowy, by obudzić się silniejsze na wiosnę.
Tej nocy, gdy temperatura spadła jeszcze niżej, stało się coś niezwykłego. Księżyc w pełni oświetlił zamrożone opowieści i te zamiast pękać, zaczęły migotać jak diamenty, a ich światło odbite w kryształkach lodu tworzyło w powietrzu tęczową aurę.
Nawet najbardziej sceptyczne zwierzęta zrozumiały, że ich historie nie są tak kruche, jak się wydawały, że prawda i przyjaźnie, które niosły, mogą przetrwać najcięższe warunki.
Gdy nad ranem temperatura nieco wzrosła i pierwsze promienie słońca dotknęły zamrożonych opowieści, lód stopniał, uwalniając historie, które zdawały się być jeszcze jaśniejsze i bardziej żywe niż przed zimą.
Puszek, obserwując to, zrozumiał, że czasem trudne chwile nie niszczą naszych opowieści, tylko je wzmacniają, nadając im głębię i blask, jakiego nie miały wcześniej.
A ogród pełen teraz opowieści, które przetrwały najcięższą próbę, lśnił zimowym blaskiem, obiecując, że żaden mróz nie jest w stanie zamrozić serc, które potrafią kochać i opowiadać.